Jak zostać w Polsce cukiernikiem? Na prawdziwy profesjonalizm składają się dwa, a może trzy składniki. Po pierwsze jest to wiedza. I jeśli mówimy o cukiernictwie, chodzi tutaj o taką wiedzę najbardziej podstawową, taką wiedzę technologiczną, wiedzę dotyczącą surowców, wiedzę o tym, jaki składnik się zachowuje, pod wpływem jakiej temperatury, jak składniki ze sobą się mieszają, jaki to ma wpływ, jak nawet samo mieszanie czy ugniatanie ciasta będzie działało na składniki. Czyli taka, można by powiedzieć, bardzo podstawowa wiedza technologiczna. To jest bardzo ważna sprawa. Oczywiście też wiedza o smakach, o różnorodności składników, z których możemy korzystać, znajomość też trochę historii cukiernictwa, czyli to wszystko, co ogólnie możemy nazwać wiedzą. Coś, co jeśli masz, spowoduje, że nikt ci nie wmówi, że jest inaczej niż jest, bo po prostu to wiesz. Drugi element to praktyka. Praktyka, która bywa dzisiaj, mam wrażenie, często przeceniana. Nie pamiętamy o tej wiedzy, ale o niej już powiedzieliśmy, więc mamy to z głowy. Praktyka to jest całe to doświadczenie, które się zdobywa właśnie manualnie pracując, no bo umówmy się, cukiernictwo to jest zawód rzemieślniczy, więc tutaj ta praca własnych rąk, też wysiłek fizyczny, to jest coś, co jest nieodłącznie związane z cukiernictwem. Mam na myśli wszystkie te godziny przepracowane przy pieczeniu, przy przygotowywaniu deserów czy ciast, przy składaniu tortów, przy dekorowaniu i tak dalej, i tak dalej. Czyli wszystkie te godziny, kiedy samodzielnie robimy coś w kuchni czy w pracowni cukierniczej, kiedy też samodzielnie eksperymentujemy, szukamy nowych rozwiązań, ale praktyka w dużym stopniu to też szkolenie, czyli podpatrywanie, uczenie się od tych najlepszych, uczenie się od mistrzów. I tutaj mam takie poczucie, że tego trudno nauczyć się wyłącznie z filmików. Tutaj najlepiej rzeczywiście skorzystać z takiej praktycznej i z takiego wsparcia rzeczywiście w czasie pracy, wtedy, kiedy z tymi mistrzami się spotykamy. Oczywiście można do wszystkiego dojść samemu, ale myślę, że gdyby chcieć tylko na tym się opierać, to zajęłoby to naprawdę tak dużo czasu, że po prostu nie warto. Takie spotkanie z kimś, kto się zna dobrze na rzeczy, to jest świetna okazja do tego też, żeby ktoś spojrzał z boku na to, jak pracujemy. Nawet jeśli już mamy pewne doświadczenie, bo przecież szkolą się również najlepsi cały czas, Na tym też polega profesjonalizm. I żeby taka osoba z boku spojrzała na to, co robimy, z boku spojrzała na to, w jaki sposób pracujemy i też zerknęła, jakie błędy popełniamy, tak? Czy jakie złe nawyki na przykład u siebie udało nam się wdrożyć i pomogła nam te złe nawyki wyeliminować, pomogła nam te błędy zastąpić takim działaniem, które będzie szybciej prowadziło do rezultatów. Dla mnie praktyka, czy to w cukiernictwie, czy w dekoracjach cukierniczych, to jest również sprawdzanie i szukanie różnych technologii, różnych metod wykonania tej samej tak naprawdę czynności, albo może nie chodzi o tą samą czynność, ale może chodzi bardziej o to, żeby przy pomocy różnych technik i różnych metod osiągnąć jakiś zadany cel, wykonać jakieś założone zadanie. Najlepszym przykładem są dekoracje cukiernicze, tak? Jeżeli mamy temat na przykład tortu, to spróbuj się zastanowić, czy ten sam temat jesteś w stanie zrealizować przy pomocy przynajmniej trzech różnych technik dekoratorskich. I prawdziwy profesjonalizm polega też na tym, żeby wśród tych wszystkich technik dekoratorskich, które znamy, które umiemy zastosować, żeby spośród nich wybrać tę technikę, która będzie optymalna do danej sytuacji, do danego zadania, tak? Czyli wybrać taki na przykład rodzaj dekoracji, który spowoduje, że tę dekorację wykonamy najmniejszym nakładem pracy i czasu, bo mówimy tutaj przecież o pracy zawodowej, ale też efekt będzie najlepszy, tak? Czyli trochę chodzi o to, żeby był jak najlepszy efekt, jak najmniejszym kosztem. Wtedy w mojej ocenie możemy mówić o takiej praktyce, która jest rzeczywiście praktyką profesjonalną. No i już tutaj z tych dwóch punktów, o których powiedziałam, widzimy, że właściwie trudno o wiedzę, trudno o odpowiednią ilość praktyki, jeżeli nie dodamy do tego wszystkiego trzeciego składnika, trzeciego elementu, czyli czasu. Możemy powiedzieć, że chodzi tutaj o doświadczenie, prawda, które właśnie zdobywamy z czasem. Tak? Czyli im więcej czasu poświęcimy na naukę, im więcej czasu poświęcimy na doskonalenie się, im więcej czasu spędzimy po prostu w kuchni, im więcej czasu spędzimy na zmywaniu po sobie naczyń, tym więcej też wiemy, mamy też więcej umiejętności w dłoniach, w rękach, tak? Czyli tych takich manualnych zdolności, ale zdobywamy też wiedzę, tak? Bo te elementy, o których mówiłam wcześniej, czyli na przykład sytuacja taka, że wkładamy jakiś wyrób do pieca, wyjmujemy go i okazuje się po wyjęciu, że coś się nie udało, że ten wyrób nie wyszedł. I teraz Osoba, która jest początkująca w cukiernictwie, będzie się zastanawiała, z czego to wynikało. Powinna się <laughs> zastanawiać. Czasami nie będzie, po prostu się zdenerwuje i spróbuje zrobić od nowa. Natomiast profesjonalny cukiernik będzie wiedział, co nie zadziałało. Mistrz cukiernictwa ocenia pracę młodego adepta cukiernictwa. To on właśnie w ten sposób to zrobi, że spojrzy na wyrób i będzie wiedział, czy ciasto było na przykład za mało schłodzone na ciasto kruche, czy były nieodpowiednio ubite jajka, czy było nieodpowiednio wyrobione i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Wszystko to wynika właśnie z tego, że ma z jednej strony tą podstawową wiedzę technologiczną, znajomość surowca, a z drugiej strony też ma ogromne doświadczenie i jest w stanie tą wiedzę sprawdzić empirycznie. Podczas pracy wielokrotnie już sprawdził, pewnie parę razy widział, jak nie udało się to komuś, pewnie parę razy nie udało się to jemu czy jej. Zna taki efekt końcowy w rezultacie, który wynika z różnych popełnionych błędów. Także mamy wiedzę, praktykę i doświadczenie. W jaki sposób formalnie zdobyć w Polsce zawód cukiernika? Można to zrobić na dwa sposoby. Albo po szkole zawodowej dowolnego typu można zdać tak zwany egzamin zawodowy w ramach systemu edukacji, albo w ramach cechów rzemieślniczych można zdać egzamin zawodowy na czeladnika, oczywiście później na mistrza. Tak? Czyli i to różnica jest mniej więcej taka, że egzamin czeladniczy w zasadzie zdaje się po odbyciu praktyki. Jak kiedyś było tak, że młodzi uczniowie szli na przyuczenie do mistrzów właśnie, czyli uczyli się od tych praktyków, od tych, którzy już tę wiedzę i doświadczenie posiadali i potem potwierdzeniem tych ich kwalifikacji, potwierdzeniem tych ich umiejętności było zdanie właśnie egzaminu rzemieślniczego. Nadal te egzaminy w Polsce mamy, one obowiązują, można zdać i egzamin zawodowy, tak jak mówię, i egzamin czeladniczy, a potem starać się po kilku latach o egzamin mistrzowski również. No i te egzaminy mają o tyle sens, że żeby je zdać, trzeba właśnie mieć też tę wiedzę, nie tylko praktykę, ale trzeba mieć też właśnie tę wiedzę, o której mówiłam na początku. Zresztą myślę, że chyba to jest tak jak w każdym zawodzie trochę, że pamiętam, był taki moment, kiedy zawodowi kucharze czy cukiernicy mówili o tym, że kitel stracił na znaczeniu, że ta bluza kucharska czy bluza cukiernicza jest nadużywana, noszą ją technolodzy na przykład w firmach handlowych w sposób taki nieuprawniony.
bo właśnie ona kiedyś była przynależna mistrzom albo przynajmniej pracownikom, którzy rzeczywiście się zajmowali praktycznie tym zawodem i się rzeczywiście na tym znali. Taki zawodowy cukiernik będzie miał wiedzę na tyle szeroką, że będzie potrafił upiec właściwie każdy rodzaj ciasta. Będzie się też znał oczywiście na kremach, będzie się też znał przynajmniej w podstawowym zakresie na dekoracjach. Oczywiście nie zapominajmy o tym, że jest inny zawód w Polsce, a mianowicie zawód dekoratora cukierniczego, chociaż ten akurat zawód nie jest zawodem szkolnym, więc tutaj to może być zawód wykonywany, nie można się tego zawodu wyuczyć, przynajmniej póki co. Ale rzeczywiście taki zawód też istnieje. Natomiast każdy cukiernik też na dekoracjach przynajmniej w jakimś podstawowym zakresie powinien się znać, no i zwykle się zna. Z drugiej strony pamiętajmy o tym, że ta wiedza i doświadczenie to jest coś, co nabywa się z czasem, a każdy kiedyś jakoś zaczynał, prawda? Więc jeżeli myślisz o byciu cukiernikiem w kategoriach zarabiania na życie w ten sposób, to pamiętaj też o tym, że każdy kiedyś zaczynał i że nie jest tak, że od razu trzeba być mistrzem w swoim zawodzie i co więcej, nie ma w Polsce żadnych formalnych wymagań, to znaczy jeżeli chcesz prowadzić firmę cukierniczą, kawiarnię, czy zacząć piec we własnym domu, to jak najbardziej możesz to robić, nie posiadając nawet żadnych uprawnień. Oczywiście trzeba pamiętać, że trzeba spełniać wymogi sanepidu, to jest absolutnie konieczne na każdym etapie i w każdej sytuacji. I myślę sobie tak z doświadczeń też z różnymi osobami, którym doradzam, czy które były u mnie na szkoleniach, że czasami osoby ambitne, które chcą się zająć cukiernictwem, myślą o tym cukiernictwie takim właśnie zawodowym w taki sposób, że żeby w ogóle zacząć taką firmę prowadzić, muszą już te wszystkie umiejętności i tą całą wiedzę posiadać. Nie zawsze tak jest. Jeżeli to ma być Twoje zajęcie, które wynika w jakimś stopniu z Twoich zainteresowań, z Twojego hobby, z tego, co robisz do tej pory, to ja proponuję Ci też spróbować. Mamy teraz zresztą możliwość pracy we własnej kuchni w ramach działalności nierejestrowej. Może to być zajęcie dodatkowe, nie musi to być wcale Twój główny zawód. I są osoby, które z powodzeniem realizują się w zawodzie cukiernika, robiąc tylko mały, jeden wybrany element, czyli na przykład tylko robiąc dekorowane ciasteczka albo piekąc, nie wiem, tylko makaroniki na przykład, tak? Także takim sposobem na to, żeby zacząć pracę w cukiernictwie, jest też skupienie się na jednym wyrobie, który jest tym, na którym się najlepiej już znasz, z którym właśnie już to doświadczenie masz, tak? Czyli to doświadczenie w kategoriach zakładania własnej działalności nie musi być doświadczeniem takim szerokim, jak właśnie zawodowy cukiernik zwykle posiada, tylko może to być drobny wycinek, który dla Ciebie jest akurat najbardziej interesujący, w którym się najlepiej czujesz. Powiem Ci z doświadczenia, że pewnie to będzie tak, że w Po jakimś czasie możesz zapragnąć zdobywać tej wiedzy więcej, iść szerzej, uczyć się coraz to nowych rzeczy, szczególnie jeśli jesteś osobą ambitną i lubisz się uczyć. Często jest tak, że na przykład osoby, które zaczynały jako dekoratorzy cukierniczy, czyli tylko zajmowały się właściwie robieniem figurek albo dekoracjami na tort. Oczywiście to nie jest reguła, nie jest tak zawsze, ale znam sporo takich przypadków. To są osoby, które później w toku już swojej pracy dochodziły do wniosku, że dobrze by było jednak podszkolić się na przykład z cukiernictwa, tak? Czyli żeby zadbać o to, żeby te torty, które robią, bo najczęściej to dotyczy tortów dekorowanych, jakichś takich artystycznych, żeby te torty miały też po prostu jak najlepszy smak, tak? I były zrobione zgodnie ze sztuką cukierniczą. I tutaj bardzo Ci polecam właśnie, jeżeli jesteś na takim etapie, że jesteś dekoratorką albo dekoratorem i chcesz to cukiernictwo rozwijać, to bardzo Ci polecam, żeby szukać jednak nauki właśnie u cukierników, u osób, które mają te podstawy i to takie tradycyjne cukiernictwo bardzo dobrze zakorzenione, które też robią nowoczesne torty, tak? Czyli taki na sposób francuski, musowe i tak dalej. Tego wszystkiego można się nauczyć, ale proponuję zaczynać tę naukę od kogoś, kto rzeczywiście na tym cukiernictwie się bardzo dobrze zna. Oczywiście im więcej umiemy, tym bardziej możemy sobie te umiejętności potem dostosowywać do własnych potrzeb, możemy eksperymentować, możemy szukać samodzielnie nowych smaków i nowych rozwiązań, ale zawsze ta baza powinna być, ja przynajmniej mam takie przeświadczenie, że tej bazy najlepiej szukać u źródła, u osób, które rzeczywiście zajmują się tym długo i mają nie tylko właśnie doświadczenie, ale też sporą wiedzę na ten temat. Wracając znowu do tego tematu działalności gospodarczej, z mojego punktu widzenia najprostszym sposobem właśnie, żeby zacząć pracę zawodową w cukiernictwie, to jest to rozwiązanie, o którym mówiłam, czyli szukamy pojedynczego jakiegoś wyrobu albo rodzaju wyrobu, tak? Najlepszym przykładem są tu dekorowane ciasteczka, bo pod względem cukierniczym mamy prostą recepturę, jesteśmy w stanie zrobić w sposób powtarzalny te nasze wyroby, skupiamy się na dekoracjach i na tym, i znowu dekoracje, jeśli chodzi o recepturę, o surowiec, to jest coś, co dosyć jakby produkując ciasteczka nie ma opcji po prostu, żeby tego surowca i żeby tego, jak on się zachowuje, nie poznać, tak? Żeby się nie nauczyć dobrze pracować chociażby właśnie z lukrem. I teraz, jeżeli zakładasz taką działalność pod tytułem ciasteczka dekorowane, znowu podaję przykład, no to już te umiejętności, ten profesjonalizm cukierniczy, o którym w tym filmie opowiadam, jakby masz. I możesz się skupić tylko na tym aspekcie artystycznym, na twórczości. No i jak prowadzisz działalność, oczywiście też sporo uwagi musisz poświęcić samej działalności i temu, żeby to, co robisz, było opłacalne i żeby rzeczywiście mogło to służyć jako sposób na zarobienie na życie albo taką dodatkową nawet działalność. Więc pod tym względem, jeśli zaczynamy pracę w cukiernictwie i chcemy to dość szybko robić zawodowo, to tak jak mówię, taka łatwa opcja to jest właśnie skupienie na jednym produkcie, który dość dobrze już znasz, bo po prostu go lubisz na przykład. A drugie rozwiązanie to jest prowadzenie kawiarni, bo prowadząc kawiarnię wcale nie musisz nic produkować. Dobrze by było, żeby to, co w tej kawiarni sprzedajesz, to, co swoim gościom oferujesz, żeby było czymś, co jest z Twojego punktu atrakcyjne, tak? Czyli coś, co lubisz, co Cię też interesuje, co Cię ciekawi, co sprawia Ci przyjemność, co lubisz też sam czy sama jeść. Natomiast nie musisz się znać na produkcji i trzeba pamiętać, że to jest jakby zupełnie osobny wielki dział, który nie jest rzeczywiście, no praca cukiernika nie jest łatwa, nie ma się co oszukiwać i wymaga pewnego doświadczenia, tak? Ale właśnie zaczynając od kawiarni, możesz tej pracy cukierników się jakoś tam w międzyczasie przyglądać. Możesz, znaczy dobrze jest mieć wiedzę na tyle dużą, żeby być w stanie wybrać na przykład z oferty rynkowej te wyroby, które będą spełniały Twoje oczekiwania, które będą pasowały do tego Twojego modelu biznesowego. Więc myślę, że w każdym zawodzie jakaś wiedza taka merytoryczna o tym, co robimy, czy to jest, nie wiem, sklep, czy to jest gastronomia, to zawsze ta wiedza merytoryczna na pewno się przydaje, tak? Natomiast prowadząc kawiarnię, właśnie ona tutaj może się ograniczać do właściwie minimum, trochę bardziej patrzymy na to z punktu widzenia konsumenta niż producenta, tak? No i oczywiście wyroby cukiernicze też są uzupełnione w kawiarni o napoje, desery i tak dalej, i tak dalej. Tutaj znowu pole do popisu jest ogromne. Najtrudniejszym moim zdaniem, najtrudniejszym rodzajem takiej działalności cukierniczej, wbrew temu, co się dzieje na rynku i wbrew temu, jakich firm najwięcej powstaje, to jest robienie tortów. Dlatego, że torty wymagają wiedzy właściwie szerokiej wiedzy cukierniczej, również o takiej wiedzy o łączeniu smaków, o komponowaniu tych smaków, która jest tak naprawdę chyba najtrudniejszym, myślę, że to jest chyba najtrudniejszy element tej wiedzy cukierniczej, bo właśnie wymaga dość dużego doświadczenia i znajomości takich zasad. To trochę tak jak ktoś, jak jedna osoba umie na przykład grać na instrumencie, a druga ma komponować. I to, żeby kompozytor rzeczywiście stworzył jakiś ciekawy utwór, tak się domyślam, bo <laughs> akurat na tym nie znam, ale domyślam się, że żeby kompozytor stworzył jakiś ciekawy utwór, to powinno wszystko wyjść od tego, że musi znać te zależności między nutami, między dźwiękami, między tym, w jaki sposób one powstają. I tutaj w cukiernictwie jest dokładnie tak samo, więc to komponowanie smaków to jest coś, co jest niezwykle, niezwykle trudnym elementem cukiernictwa. Może dlatego czasami niektórzy robią tak, że zostawiają tą trudną część klientom, czyli Czyli mówią, że mam takie kremy, mam takie biszkopty i tutaj sobie, drogi kliencie, komponuj. Oczywiście myślę, że nie ulega wątpliwości, że takiego rozwiązania ja na pewno Ci nie będę polecać. Jak robimy torty, to już powinniśmy umieć te torty stworzyć w całości, czyli skomponować smaki, a potem również zająć się dekoracją. Czyli właściwie wykonujemy tak naprawdę dwa zawody, bo zawód cukiernika i zawód dekoratora cukierniczego. Moim zdaniem najlepszym rozwiązaniem, jeżeli się czujesz bardziej dekoratorem czy dekoratorką niż cukiernikiem, jest po prostu współpraca z cukiernikiem czy z cukierniczką, z kimś, kto właśnie tą wiedzę cukierniczą posiada. I na odwrót, jeżeli lubisz piec, lubisz zajmować się smakami i właśnie komponować te smaki, tworzyć, masz doświadczenie w składaniu tortów, a chciałabyś lub chciałbyś zająć się tortami artystycznymi, to najlepiej znaleźć do współpracy po prostu dekoratora, który tutaj będzie dobry też w swoim fachu. I tak naprawdę takie pracownie, które dobrze funkcjonują, czy cukiernie te najlepsze, działają na takich zasadach, bo mają tę świadomość, że do każdej czynności wykonywanej, do każdego elementu zawodu cukiernika potrzeba kogoś, kto się na tym naprawdę dobrze zna. Ok, czyli podsumowując, bycie profesjonalnym cukiernikiem wymaga wiedzy, praktyki i doświadczenia. Najlepiej uczyć się od tych, którzy już te wszystkie trzy elementy mają. Najlepiej uczyć się na żywo, w praktyce, tworząc wspólnie wyroby cukiernicze. A jeśli uczymy się z jakichś innych dostępnych źródeł, no to na pewno polecałabym książki, w których jest ta wiedza technologiczna, w których wytłumaczone jest, dlaczego poszczególne czynności trzeba wykonać, z czego to wynika, co możemy ewentualnie czym zastąpić, bo właśnie też z takich przepisów bardzo dobrze się często uczymy. Jeśli natomiast zamierzasz założyć działalność gospodarczą albo działalność nierejestrową, w każdym razie zarabiać jako cukiernik na swoim, a nie zatrudnić się u kogoś, to wtedy możesz zacząć od tego, żeby skupić się na tym jednym elemencie, na tym jednym aspekcie cukiernictwa, który jest Ci najbliższy, w którym masz najwięcej wiedzy, doświadczenia na tym, na czym się po prostu najlepiej znasz. I w międzyczasie możesz oczywiście tą swoją wiedzę i umiejętności poszerzać i sprawdzać, co będzie dla Ciebie dobre, co się u Ciebie najlepiej sprawdzi i ewentualnie tą swoją działalność potem w dalszym czasie modyfikować. Niezależnie, czy chcesz pracować u kogoś jako cukiernik, czy chcesz założyć własną działalność, jeśli marzysz o tym kitlu, myślisz o tym, że ten kitel jest czymś takim nobilitującym i chcesz go rzeczywiście zakładać i nosić z dumą, bardzo mocno trzymam za Ciebie kciuki.